Właśnie idealnie zacząłem transmisję.
O nie, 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 nie!
Zastanawiam się, czy to było słychać.
<laughs> Nie!
Jesteśmy...
Uprzedzaj.
Mam nadzieję, że będzie Wi-Fi. To jest zapis transmisji na żywo, jeśli ktoś ogląda to później. Ja mam yy, kuku na czole, ale nieważne. Jesteśmy w kuchni letniej. Pozwólcie, że... W kuchni letniej jest z nami ekipa, jest Karo, jest Michu, jest Szymon i jest Poziomka i są dim sumy, czyli...
Siemka. Dimsumy są to, tak naprawdę w Polsce i w Europie przyjęło się, że mówi się na pierogi dim sum z pary, tak? Ale w Chinach słowo dim sum znaczy przekąska i może oznaczać wiele rzeczy. Ja tu robię dwa rodzaje. Japońskie gyozy, tak jak tu widzicie. Proszę hejterów o od, odwalenie się, bo nie każda gyoza jest idealna. Ta jest jako taka. I mm, sakiewki zaraz zobaczycie tutaj kubulek. O, tutaj są wszędzie akurat gyozy. Bardzo fajnie dochodzą. Jeszcze potrzebują, no już pół minuty temu doszły, ale damy im jeszcze półtorej minutki. Jeszcze są sakiewki, czyli właśnie te dimsumy chińskie, a to jest taki japoński styl. Farsz mamy szpinakowo-serowy, taki a la feta.
Pokrzywowo serowy.
Jo, pokrzywowo-serowy.
Pokrzywa jest jeszcze.
I mamy jeszcze grzyby leśne, pieczarki. Yy, proszę?
Z lokalnego skipa. Z lokalnego skipa.
Lokalnego skipa, generalnie po bożemu, tak.
Skipa.
Teraz wam potem pokażemy, jak to wszystko się łączy.
Yeah. I mamy nawet liście z ogrodu lokalnego, które wyścielają czasami.
Oddajcie tą wyściółkę, właśnie.
Jest wyściółka.
<laughs> Tak.
Oddajcie tą wyściółkę.
Oddajcie wyściółkę! Kochani, zapraszam. Kładźcie na wyściółkę pierożki.
Je. Dobra, bo jak umieszczę ten...
Zakładaj.
Dobra, to...
I naucz Szymona, jak kłaść.
E, bierzesz i kładziesz.
Wcale to nie pochodzą od obraźliwej nazwy Rosji.
Dobra, mamy problem z siecią.
Tylko kiedyś, jak Polska była wielka od morza, tylko kiedyś, jak Polska była wielka od morza do morza, Bałtyckiego do Czarnego, to mieliśmy województwo ruskie, gdzie głównie lokowaliśmy Rusinów.
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Tu jest po prostu cienki, cienki internet, dlatego się nie ładuje. Wybaczcie. E, witam was wszystkich. Nie nadążam.
A to województwo słynęło z wielkich pastwisk, gdzie były po jednej stronie ziemniaki, a po drugiej krowy.
Jak ciepło u nas jest? Stan pyta. Ten Michał robi wykład. E, siedem stopni w chwili obecnej na stacji pogodowej.
Krowa daje twaróg, a ziemniak daje ziemniaka. Uwaga.
Szokujący
Bang.
Ale te,
koncept.
Szokujące.
teraz w knajpach chyba już nie ma ruskich, tylko
Pozdrówki. Co zrobiłem z wąsem?
Ukraińskie.
ukraińskie.
Zgoliłem.
No właśnie ja pukam się w głowę, każdemu to mówię, się śmieję im w twarz.
Dobra, zostawiam was na...
Kurwa, no się.
Może tu.
Kamy bez szkoły. Nie no, nie będę obrażał, ale, ale tak.
A calzone to pieróg, czy tak?
Tak, jest to pizzowy pieróg.
Co pieróg? Fajnie.
Możemy z, z, jesteśmy jak na apelu teraz. Stoimy jak na apelu.
Tak.
Jestem ciekaw, czy nas słychać stąd, czy przydałyby się nam mikrofony.
Siemano, cześć. Ludzie tam widzą i, i piszą.
Tak, i piszą w ogóle. No, mo
Wow.
Elo, ale fajnie.
Fajnie.
Ale fajnie. Patrzcie ludzie, zaraz będziemy jeść.
mo
Tak, takie coś, ale mi się czoło rosi.
<laughs>
Tak, mamy tu dimsumki. Om nom nom nom.
Dajcie znać, jak nas słychać. Czy jest git, czy, czy to w ogóle się nie słychać.
Ale będą popierdolone.
No dobra, to was zostawimy tam na razie. Jak coś, to pytajcie, a w sumie my będziemy jeść.
Tak jest. Kuba, czytaj i będziesz ludzi głosem. Dla mnie. Oh yes.
Mogę tu siąść. Piękne rzeczy się tu dzieją. Mogę wam... Dawaj szamę, pisze Marcin Wałęsa.
Trzymaj ziom. Łap.
Marcin Stolarczyk jest też z nami tam na czacie.
Łap to. Łap to, Johnny.
Robimy coś z tego, czy nie? Tak?
Mm.
Nie?
Czy rakieciak odpalony jest tak ciepło, że nie odpalam rakieciaka?
Teraz włóżcie.
Się gotuje.
Przykryjcie czapeczką.
Zobaczcie, to po prostu coś niesamowitego.
I ustawcie na osiem minut.
O nie.
O jest, zrobione. Chociaż tylko może jeszcze dam na dół.
Zdrówki, Marcin.
Tą czapeczką, no.
Jezu, jak fajnie.
Ja jestem...
Jo.
Ja się już trochę trzęsę, mam taką delirkę trochę od...
Tak, daj tego głębszego.
Od czego?
Od tego, od patrzenia na to jedzenie i takie, o, kalorie.
Mi się trzęsę, bo mi zimno.
O, kalorie.
Trosz, troszkę jest, no. siedem stopni jest bardzo chłodny, chłodny wieczór. Czuć y, chłodne powietrze napływające z
Będziemy to jeść teraz
Dobra.
nad Bugu.
zaraz?
Cztery talerzyki. Znajdź czyste.
Będziemy to jeść teraz zaraz, czy
Tak, teraz
Tam
znowu pobiec po jakiś...
biegnij po ubranie.
Dobra, biegnę.
w ogóle. Dużo się tu dzieje. Tam jest sprzątanko. Mam nadzieję, że to, że nie przerywa teraz transmisji, bo widzę, że Wi-Fi mi wycięło. Spróbuję pokazać wam kawałek stodoły, ale tu wrota są zamknięte. Może tu mi złapie lepiej. Będę jeszcze...
Chodź.
Też sobie zrobię krótkie nagranie na pamiątkę.
Dobra. Pewnie. Zobacz.
Było, było sprzątanie, mamy skipa, mamy naczynia.
Siemanko ludzie, zrobiliśmy dimsumy. Teraz je sypię prażonym makiem i sezamem. O tak.
I
Będzie godnie.
Dobra, to jest chyba jedyne miejsce, gdzie możecie stać i być z nami tutaj.
Bajo.
Raz. Muszę, muszę zrobić lepsze połączenie sieciowe na stodołę i wtedy będzie można robić tu transmisję.
Mhm.
Spacing się pyta, czy będę spał w słomianej chatce, ale rzeczywiście, że będę spał w słomianej chatce. Śpię tam od...
Kubulek, łap za to syp jak Nusret solą na to.
Dobra.
Przy ludziach. Patrzcie ludzie.
Będziemy przychodzić do was.
Tak jest. Oh yes, syp Kubulek. Pięknie. Dobrze to robisz.
Poczekaj.
<laughs> Nie rozbieraj się, bo te laski to oszaleją. Tak jest, widać bica. Pięknie się pręży, jak w Rex...
Więcej?
Jeszcze trochę więcej.
Nie, nie ma co oszczędzać.
Tak jest, patrzcie ludzie. O jest.
Za hajs z YouTube'a.
Zachaj z YouTube'a. <laughs> Mąki trochę. No tak. Tak to wygląda. Nie no, ale to wygląda dojebanie, nie? O, Kubulek, teraz zdjęcie musisz zrobić dla ludu.
No.
Ludu ziemi tej ziemi.
Kurde. Jak mam... Jeśli chcę zrobić zdjęcie, to muszę przerwać transmisję trochę.
Tak, powiedz, ludzie, zaraz wracamy.
Zaraz wracamy, muszę zrobić zdjęcie.
Tak jest.
Poczekajcie, jeszcze przeczytam.
Co tam ludzie piszą?
Tak późno będziecie jedli, trochę to niezdrowe. No.
Nie, nie wierzę, ktoś tak pisał?
Tak, <laughs> tak. Zaraz się ktoś odniesie pewnie do, do tego komentarza, zaraz wracam. Jestem ciekaw, jak to pięć G tu łapie, czy może by wystarczyło te zero kresek zasięgu.
Dobrze, nie?
Więc wróciliśmy.
Kocham to. Kocham to.
Nie, nie znaju, wraca, wracając do komentarza, było tak, to późne, tak późno będziecie jedli, trochę to niezdrowe.
A na siebie by mi się tak nie chciało.
Był taki człowiek, co gotować chyba.
Żartowałem, jedzcie i się podzielcie, bo to widać, że dobre jest,
Tak, Legalista i sto siedem.
Bajsto, nie?
Tak, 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 tak,
a ja lubię kurczaki.
Temu.
tak, tak, tak. Jest, obserwowałem go, oglądałem.
Nie mamy, nie mamy kurczaki, niestety tutaj wszystko wege na chwilę obecną, wegetariańskie.
Też kiedyś robiłem tam e, lata temu e, przepisy właśnie na burgery z maka.
Eee, no i tak. Kłaniam się nisko. Na
E,
On czasami takie, mu nie, niektóre nie wychodziły, mąki to takie dziwne, ale generalnie fajne rzeczy robił.
razie was zostawię, to będzie taki trochę Big Brother. Możecie podglądać, co robimy. Mm.
I jemy zaraz, kochani.
Tak, więc okiem, okiem Big Brothera. Kiedyś może zamontuję gdzieś tu kamerę i będzie live dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery na siedem.
To gdzie jedziesz? Gdzie jest miejsce docelowe?
Nie wiem, no już nakładajcie sobie.
Ciężko mi ogarnąć, co mówię i słuchać tam, co się dzieje, więc zmykam.
To wygląda jak...
I podsłuchujcie, podglądajcie.
Razem to wszystko zrobiliśmy.
Tak jest. Praca wspólna. Czy będziemy jeść na stojąco?
O. No.
Przed kamerą.
Yy, możemy to gdzieś zanieść zaraz. Ja część zaniosę Gosi, całą
Spoko.
Może, możemy też wbić na chatkę w sumie.
tackę. Możemy wbić z tym na chatkę, czyli włączymy w wieżyczkę, spierdalamy do chatki, a po drodze zahaczymy Gosię.
Mhm.
No.
No, do, no dobra, to będziemy wpadać do chatki do mnie, to, to będziemy jeść na chatce w takim razie. To tu tylko gotowanko.
Druga czapeczka tam jest, poproszę.
I tak Nie, to się sypuje.
To Ricardo umyj mi, tak na szybko.
Nie ma, nie ma zlewu.
nie ma tego.
Nie ma, nie ma wody w zlewie.
Ale może być do tego. Yy, nie, to nie to. Zlew na bok, a to Rysiu tu mi.
Zeszepnij.
Tak, zetrzepnij. Yy, to się kończy. To też do kur leci, czyli tam do niego. To kubulek ty zaniesiesz sobie do chałupy.
Dobra.
No i te biedne liście, które ja zerwałam. E, najgorzej.
I na tym jeszcze daj, przepraszam.
Jeszcze się zjedzą, albo kury, kury.
Kury, dobra.
No ale jak one nie chciały tego wcześniej zjeść, to...
No, może tam zjedzą żownicę. Jak nie kury, to żownicę.
Tak.
To się myślimy.
Spoko.
Pójdzie w ziemię. Właśnie piękne to jest tutaj, że nic się nie marnuje.
Jestem pocieszona.
No dobra, mi też trochę zimno już w sumie.
Jo, lecimy raz.
To bez sensu poszłam się ubrać, haha.
Jo, na domek idziemy.
Nie no, muszę y, dla porządku żeby wiedzieć, w sensie, czy ja to wam mogę dać do jedzenia, nie?
Pozdrow, siema Sławik.
Mm.
Mm.
Mogę.
Mino.
Nie, nie, wszystko dla mnie, ale... O Boże.
Ślinka cieknie.
Mamy to, kochani. Mm. Boże, bałem się, że będzie gówno. Zawsze się boję, że będzie gówno, a wychodzi dobre.
Hmm. Szok i niedowierzanie.
Zawsze jest świetnie.
Fajnie. To jest życie.
Coś czekamy na to, tak?
Chyba tak, tak? No.
Wiecie co, wy już z tym idźcie do tego, a ja zaraz do...
Dobra, ja mogę to wziąć.
Tylko tak łap. No i jedź, kochana.
Tak?
Mhm.
Dobrze trzymam? Dobrze? Dobrze.
Dobrze trzymasz. Żeby się nie zerwało.
Dobra. Przetransportowywanie.
Mm. A ty, Johnny...
Ktoś mi poświeci, czy idziemy się
Może... Bo świecę.
Szymon, Szymon?
Może nas zerwać, bo...
Co tam?
Weź proszę. I tam to...
Idą. Co za pies? Idą. Idziemy zaraz. Przełączy mi na Wi-Fi pewnie. Nie wiem, czy teraz nie zacina. Mamy to, dobra. Teraz już powinno być stabilne połączenie. Nie wiem, czy jestem w stanie czytać komentarze, nieść talerz i mówić jednocześnie.
Ja ci nie pomogę niestety w tym momencie.
Nie, jest spoko. E, wbijamy.
To ja mogę przejąć w sumie talerze jeszcze.
Wbijamy na nową ziemię. No, mógłbyś. W sumie, ale też tam jest Zenek. Zrobimy wycieczkę krajoznawczą po prostu po drodze. Ja mam to trochę taki feeling. Nie podobają mi się, znaczy nie, nie wiem, czy mi się podoba do końca transmisja, bo trzymam w ręku dwadzieścia sześć osób <laughs> i, i talerzyki, ale jeszcze jestem z wami tutaj w realnym świecie i nie wiem, do kogo mam mówić.
Talerzyki.
Bo zwykle, zwykle mówię, mówię do ludzi do ekranu, a teraz połączyliśmy dwie rzeczy jednocześnie.
No, dziwne.
Mm, prawdziwe życie i świat online.
To jest przyszłość.
A I generated. Tam księżyc. Kiedy pełnia?
Właśnie chciałam się spytać, że to jest w sobotę, ale bym chciała zapisać.
Już wkrótce chyba.
Wziąłem ten trzy
Nieźle świeci. My jesteśmy przy Gliniaku. To jest, to jest, to jest taka stacja miejska rowerowa. Wiejska, przepraszam. Nawet otwierają drzwi.
Dzięki.
I oto, oto są oni.
Wybierze na schodku. Mm.
Zdejmują buty.
I stołują się. Pełnia księżyca w piątek pisze Marzena.
Piątek, okej.
To jest, a to jest fajne, że można zapytać człowieka w internecie. Włączę światełko. Nie włączę. Tu włączę. Jest. Jest światło.
Co to jest za talerz na suficie?
To jest też światło. To jest dysk, który miałem w barakowozie. Talerz na suficie mam.
Talerz na suficie.
Hejka, można do was przyjechać w odwiedziny? Uwielbiam wyzwolonych ludzi. Chętnie bym pogadała z wami na żywo. Oczywiście, że można do nas przyjechać. No musisz się odezwać do mnie tylko na którymś z mediów społecznościowych. Najlepiej Instagramie, ale możesz też napisać na maila kuba kropka ta... Nie, nie Kuba, przepraszam. Mylę dwa maile. ta kropka sama kropka ziemia małpa gmail kropka com Albo w komentarzu pod filmem i też spróbujecie dorwać. Albo jest, gdzieś jest e-mail podany w opisie. Wszędzie jest e-mail podany w opisie. W każdym razie odezwij się i można wpaść. Jak jestem. A jak nie ma też w sumie. <clears throat> Przeczytam wam jeszcze, co ludzie piszą i siadam do was, jak Michał akurat przyjdzie. Nie mogę się przyzwyczaić do tego, że mi drzewo dzisiaj zarąbało w czoło w sumie. E, Matt pisze, ej, jacy wy jesteście dla siebie mili, mega fajnie, sympatyczna atmosfera. Niesamowite w tych czasach, żadnych nerwów czy spin. Pozdrawiam serdecznie. Zdawało mi się, że to całkiem normalne, że ludzie są dla siebie, dla siebie mili, nie?
Też mi się tak, też mi się tak wydawało, ale no nie wiem.
Ale tak, no fajnie. Ratus siema, bratki siema. E, Sławik Ktysznik, już wiosna, Matka Ziemia, reaktywacja, coraz cieplej, coraz zdrowiej. Też dzisiaj w ogródku robiłem, uwielbiam pracować dla natury, gdzie tyle dobrych darów i zdrowych produktów. Oj, no my sadzimy bób ostatnio. Co mi się stało w czoło? Właśnie walczyłem z drzewem. Eee, I niefortunnie mnie uderzyło. Dobra.
Na czym polegała ta walka?
Eee, stało i chciało upaść. Chciałem mu pomóc w sumie. Może nie tyle, co walczyłem.
Czyli nie walczyłeś z nim, tylko pomagałeś mu.
Nie walczyłem. Pomagałem drzewu, a ono jakoś tak popy- popychałem je tak. Pomagałem. Pomagałem. I ono w którymś momencie, nie pamiętam jak to się stało. Jak to wypadki całe życie przed oczami i mam ranę.
Wyparłeś to. Mhm. No. Bubu.
Siemanko Marcin. Yy, no i nie wiem, nie możemy robić transmisji i bo ja będę patrzył, co tam piszą i jeść jednocześnie.
No nie możesz, musisz się skupić na jedzeniu. Znaczy nie musisz, ale jest to y, warte tego.
Nie ma szans. To taki, to był taki przedsmak dla, dla was tego, co tu się dzieje może i czekamy, czekamy na Michała, chociaż uczta byłaby fajna w sumie. Fajnie byłoby pokazywać ludziom to, co się dzieje na żywo, ale muszę się przyzwyczaić. Może i to chciałbym zjeść.
Ale chciałbyś zjeść też, więc
No.
dylemat.
Okej, Marzena ma zapisany mail, więc siema Marcin, nie wiem, czy mówiłem. E, więc tak, pisz, pisz do nas, do mnie i postaram się odpowiedzieć. Czasami nie odpowiadam długo. Ostatnio przed chwilą siedziałem przy kompie i odpowiadam, odpowiadam na maile sprzed tygodnia, więc wybaczcie, jeśli tam jesteście i piszecie. Po prostu dużo rzeczy się dzieje nie do ogarnięcia. Mm. O, kończę chyba tą transmisję. Jak coś, mam nadzieję, że w ciągu kolejnych dni pojawią się następne, więc będziecie mogli podejrzeć, co robimy, bo jest nas grono tutaj w sumie. Jeszcze nie wiem, czy mogę ich pokazywać, jak dobrze się czują na kamerze, ale
Możesz, spoko. Jest okej.
jest, jest ekipa, przyjeżdżają ludzie i no jest fajnie. Cześć Piotr Gąsior, dzięki. Smacznego życzę. Mm. Buka pisze, typowa wymówka, uderzyłem się w szafkę, spadłem na się, co? Spot, spotknąłem się na schodach, spadł mi konar na głowę. No. Tak naprawdę biją mnie tutaj.
<laughs> Nie jest tak miło wcale.
<laughs> Pomóżcie mi!
<laughs> To mi się tak wydaje, to są pozory.
Od kiedy można mm, wpadać, coś polepić z gliny, może jakąś chatkę? Z lepieniem z gliny jest tak, że przywieźliśmy ostatnio trochę kamieni z Szymonem i z Miśkiem pod, pod domek i chcę zrobić imitację fundamentu z kamienia. I więc będziemy lepić fundament, imitację fundamentu z kamienia tego domku, ale to jak się ociepli, bo jak są minusowe temperatury, e... <laughs> jakbyś napisał, mrugnij trzy razy, jak potrzebujesz pomocy.
<laughs>
E... Jak są minusowe temperatury, to tynk gliniany zamarza, więc czekamy na kolejne ocieplenie pewnie. O Jezus, mrugnął więcej niż trzy i cały czas mruga. Kobieta bije pejczem. Nie, pleców wam nie pokażę, no bo tam... Okej, chyba tyle. Jeszcze, jeśli... Tak. Nie wiem, tak? Nie?
Chyba tak, no.
Chyba tak. Wierzbowym. Jestem, jestem trochę, mam taki... Jak się, jak się to uczucie yy, nazywa? Mm, nie, takie nieswojo, yy, albo taki czerwony się robisz i niezręcznie, czuję się trochę niezręcznie.
Opisz uczucie, ja nie wiem. Yy, niezręcznie.
Mar...
Czy mogę ci jakoś pomóc?
Nie, spoko, w sensie czuję się niezręcznie, ale cały czas trwam w tej niezręczności, żeby minęła. Marcin pisze, możesz wpaść do mnie, mam dziewiętnastowieczny dom szlachtowy? Szal, szaluchtowy. W sensie taki, e, jak to się nazywa?
Hmm.
Jak Niemcy budowali?
Coś mi to mówi, ale jakby...
E, no, no, drewniana konstrukcja wypełniona gliną, chyba coś takiego. E, Wyleciało mi z głowy, bo jestem, bo czuję się niezręcznie. Do ogarnięcia u siebie ma Marcin taki domek, więc można go odwiedzać i mu pomagać. Miłego wieczorku i smacznego, dzięki! Załatw trociny, glinę i parę opon, to wpadniemy pomóc. Tylko nie bierz plandek na dach. Plandeki na dach.
Opon.
Co, to jest jakaś aluzja do mojej plandeki na dachu? Ale tak. Przyda się pomoc. Jakby wpadajcie. Ja jestem do kwietnia tutaj jeszcze na miejscu.
A potem?
A potem jadę do osady. Do osady Earth pewnie.
I będziesz tam...
Do Marcina najpierw chcę pojechać.
Okej.
Do Kalpapady.
Jak długo będziesz w osadzie F?
Mm, nie mam pojęcia. Do maja. W sensie, jeśli zrobię teraz sadzonki, mam sadzonki, mogę wam pokazać sadzonki też. Wy widzieliście już sadzonki. Ale jak zrobimy im dzień, <clears throat> jak będzie dużo sadzonek do sadzenia na maj, to wbijam tu w maju i, i sadzę to wszystko. No część z tych rzeczy, w sensie te rzodkiewki na przykład, to one totalnie, czy te siedmiolatki, to zaraz w kwietniu. To zaraz wleci do tunelu.
Jestem. O, jak tu ciepło, fajnie.
Jest, jest i on, misiu.
Hej, dajcie ludzie.
Są bataty, bataty, więc jak będą pomidory, zaraz papryki.
Co to jest?
Które?
Te, no, patyki.
Patyki? To są sadzonki topoli.
A.
E, I trochę wierzby. I jest tam też hyzop, ale on trochę usechł. To jest hyzop, ten taki pęd.
A jakby myślisz, że lepiej je trzymać w środku, czy nie lepiej na zewnątrz?
Lepiej na zewnątrz, e, lepiej w środku, to zależy.
No.
W sensie, bo idą mrozy, patyki wsadziłem, one są tam od ponad miesiąca.
Hmm. Okej.
I właśnie podoba mi się, że już rosną. E, chciałem, żeby się ukorzeniły, ale chciałem mieć coś na parapecie, żeby sobie, żeby sobie śmigało.
Mhm.
Te bataty możemy rozsadzić w ogóle na dniach, bo one się ukorzeniły też.
Dobra, chodź jeść.
Jo, jemy?
Dobra, my idziemy jeść.
Też już się głodny zrobiłem, nie ukrywam.
No.
Jak wszyscy.
Ja może usiądę na dziwnym krześle.
Te pomarańczki z stołu tu położyłem, jest ok?
Dobra.
Dobra.
A to są pomarańczki...
Skipowe?
Nie, to...
Są pomarańczki ekologiczne sycylijskie.
Naprawdę?
Tak.
Z Sycylii dalekiej?
To są pomarańczki...
Apeniny?
Jonathan Ramsey kręcił
Tak, on zrobił...
To te?
Tak, z tej
to te.
Wow, czadowo.
kampanii, tak, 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 no.
Więc będziemy, zrobimy testing.
Koniecznie. Testuj, testuj. Tak krytyk krzyczy. Krytyk nasz ziomeczek, pewnie poznacie go za jakiś czas.
Spoko.
Dobra. Koniec tego.
Dobra.
<laughs>
Tego rysia zaraz zalewamy i tam idziemy, siadamy.
Już ostatni może. Do zobaczenia, do następnego.
Jakiś kubulek możesz nam dać widelce, ale polecam dłoni jeść, bo jest smaczne.
Co to jest? Pigwa w cukrze. Już wszystko wiem, dziękuję.
Od, od